No motocykl spoko, tylko czemu nie nowy?
Czyli tak. I czemu tak późno?
Ja myślałem, że nowy sobie machniesz, kurde.
Żo- żona mało dołożyła.
A,
Czyli teraz mamy tak, cztery piękne rzędówki sześciocylindrowe i kosiarkę do trawy.
chcesz zostać gdzieś, kurwa, po drodze? <laughs> Jeszcze ten silnik przed, przetrwa wasze, kurde, żeby się nie okazało.
Oj tam, oj tam.
Ty, a czemu kluczyk tu masz w schowku?
Ale to jest taki, za, za, żeby się każdy pytał, wiesz?
Tak ma być?
On lubi.
A, bo ty w Hondzie też tak miałeś.
On, tak, on to, to jest tradycja, tradycja, tak.
A, już dobra, to czyli tradycję, tak, zapytałem się, wszystko załatwione, rzeczywiście Sławek w Hondzie. A tak a propos już teraz pod, że tak powiem, wyjaśnienie sytuacji. Kolega sprzedał motocykl i niestety na majówkę pojechaliśmy sami do Hiszpanii. Ma na, mam nadzieję, że żałuje.
Ty,
Żałujesz, bardzo dobrze.
Żałuję, no ale wiesz, Harley'a jeszcze miałem.
ale, ale nie wiem, czy czytałeś, tam jeden z komentarzy był, że po prostu gościu mówi, no, no to czyli trzeci Amigos sprzedał G S-a i pewnie też kupi jakiegoś turystyka i dołączy do was.
Ale zrehabilitował się. No i się sprawdziło, rzeczywiście, kurde.
Także możesz podziękować chłopu, bo kurde wyprorokował ci.
Yy, a jeszcze tak przy okazji to może wyjaśnię, no to nie było tak, że kolega sprzedał motocykl i w ogóle motocykla nie, nie, nie miał, bo teraz może czas na wyjaśnienie, dlaczego zawsze u niego jest dużo rzeczy od Harley'a, przyznaj się.
Jestem miłośnikiem Harley'a, nie?
Tak, ma w domu Harley'a,
Ale z kolegami, ale z kolegami trzeba mieć B M K, nie?
żona też ma Harley'a, to tak mo- możemy zdradzić? No ale to tam Harley jest na od święta.
Ty, Tomek, a co to jest tam to, to w środku tam? Co to, jak, co to jest tam ten, tam?
A, zaczyna się? <laughs> Poczekaj, no na razie tak od razu nie będziemy mu dokuczać, no niech się nacieszy trochę. <laughs> Zaczniemy, zaczniemy. Tu kolega pije, że wypominałem mu w starej jego B M C, kurde, żarówkę, że ma oświetlone żarówkami. Chłopaki mają trochę zdziwione miny, ponieważ jesteśmy w Warszawie, można powiedzieć.
No ale kurwa po płocie?
Ale to na Warszawę nie wygląda. <laughs> A co my tu robimy? To jest pierwszy punkt programu, tam za tym płotem. Wiecie, co tu jest? Pamiętacie program Big Brother?
No, to tutaj?
No, to tutaj. Tam jest, ta, to, tam jest ten dom, w którym to wszystko się odbywało.
O!
Ten cały Big Brother, Wielki Brat, to myślałem, że gdzieś tam zobaczymy przez.
O, w mordę. O Jezu, że później zawrócisz, kurde. To...
Także tam za tym płotem jest dom Wielkiego Brata.
Widać.
Z tego wiem, z tego co wiem, też w totalnej ruinie.
No niestety.
Także no trochę lekki falstart, jedyny ratunek to, że tam kilka ujęć będzie z nad muru. No namawiam go, żeby się przewrócił i nie chce, no. No dobrze, punkt numer pierwszy, dom Wielkiego Brata odhaczony, idziemy dalej. No cóż, jakoś tak się zaczyna, że do celu nie da się dojść. Teren monitorowany, w tym roku wykupił ten teren nowy właściciel. Niestety nie da się wejść. Co tam było? Znaczy co tam jest? Tam jest stara papiernia. Stara, stara papiernia. Podobno według starych górali można <laughs> powiedzieć, w tej papierni został wytworzony papier, na którym spisano Konstytucję trzeciego maja w oryginale. Taka jest myśl przewodnia. Chłopaki znowu niepocieszeni będą. Wyrywają się do zwiedzania, chcieliby pochodzić po urbexach, ale niestety nie tym razem.
Wjeżdżałem to było tutaj dwa domki. Pierwszy
Jesteśmy w trzecim miejscu. Na początku myślałem, znowu cholera, kurde, nie dojdzie się do, do tego punktu, ale tu już zasiągnąłem, zasiągnąłem języka, wzdłuż tej siatki po drugiej stronie dojdziemy. Idziemy.
to jest to.
Jesteśmy tu w kolejnej ruinie, no bo cóż innego, ale to jest ruina, można powiedzieć, w pewien sposób bliska mojemu sercu, ponieważ jestem łasuchem, co tam już może też było widać.
Czy wysypisko śmiechu?
I to ma związek ze słodkościami. Co wam się kojarzy, na panowie, na hasło ptasie mleczko?
No tak, cukiereczki.
Cukiereczki.
Najlepsze na świecie.
Yy, ptasie mleczko jest towarem zastrzeżonym przez firmę Wedel. A tu w tej willi, która kiedyś była willą, teraz no niestety nie wygląda najlepiej, mieszkał pan Wedel i jego rodzina. I według yy, miejskich legend właśnie w tym miejscu pan Wedel wpadł na pomysł receptury ptasiego mleczka i wymyślił tutaj samą tą nazwę, no bo oczywiście to nie jest ptasie mleczko, to jest pianka waniliowa.
Na tym taboreciku pewnie siedział.
No, może. Ale tu jest właśnie willa pana Wedla, tego, tego prawdziwego, oryginalnego. Z Otwocka pochodzi jego rodzina w ogóle. Tu był początek, tak.
A wiesz czemu Wedel nie miał dzieci?
A nie wiem, czy nie miał. Nie miał?
Podobno nie miał. A wiesz czemu?
Nie.
Czekoladowy interes.
<laughs> Oj, dzisiaj idą takie kawały. Większość niestety jest poza kadrem, bo no, <laughs> nie nadają się do powielenia, ale dobre, ten jeden to muszę zapamiętać, kurde.
Nie nadają się do...
Ogród.
Gdzie jesteś?
Tu?
Na tej klawiaturze pewnie recepturę napisał. Jeszcze tu znać ślady palców będą.
No, ale rzeczywiście.
Tatek na bank na niej pisał.
Patrząc na wygląd, to ona może mieć ze sto lat.
No.
Nowa historia, cuda na niebie.
No, trzeba uważać, tu się nie zapadło.
Powiem ci, że tak. Strach tu wchodzić jest, bo, bo naprawdę te belki to już le, ledwo co się kurde tu kupy trzymają.
No. Stropy już.
Do, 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 do środka.
Oj.
Książka jakaś? Automatyzacja w przemyśle maszynowym, poradnik.
O, ale kurde cieniutka, ja pierdykam. Oj, ten jest. No, chłopaki się już nie mogą doczekać. Nie, mówię, mówię o kolejnym miejscu, że to jest takie miejsce, w którym być może powinniśmy zostać dłużej. Tam jak dojedziemy, to wam wytłumaczę, o co chodzi.
Domucie.
Chciałbyś, kurde. <laughs> Ten o jednym myśli. Nie, nie, nie. Nie w tą stronę zupełnie. <laughs>
Słuchaj, w naszym wieku to już bardziej zagotowanym, kurde.
W sumie <laughs> byle nie przesolone.
O!
Panowie, jesteśmy teraz w kolejnym miejscu, w tych okolicach już ostatnim. A dlaczego mówiłem, że tutaj być może powinniśmy trochę zostać na dłużej? Wiecie, co tu jest? Co tu było?
Jakaś kurde pewnie jakaś dyskoteka.
Nie, zakład psychiatryczny.
A, to...
Tu podobno też służył jako, powiedzmy, był wykorzystywany przez filmowców, wnętrza, czy gdzieś tu jakieś filmy nawet były kiedyś kręcone, ale to jeszcze za czasów, gdzie był trochę lepszym stanie.
Bo teraz... Jakieś drzwi?
Hmm, hmm, hmm.
Tu były drzwi zamurowane.
Pod tym bym nie stał.
No ale przecież ono się oparło już na tym.
No tak, ale to może już zeschnięte, może się w połowie przełamać.
No dobrze wiem, że to więzienie jest?
Nie.
A co to jest?
Z więzieniem się nie zgadza tam taki znaczek na murze, widzisz?
A, jakieś radioaktywne rzeczy.
Tak.
To co tutaj produkują?
Znaczy tu nie produkują nic. Powiem tak. W Polsce gorącym tematem jest temat budowy elektrowni atomowej.
No tak.
No i na tą chwilę budowy elektrowni atomowej nie mamy i na razie nie będziemy mieć, ale mamy składowisko odpadów radioaktywnych. I to jest tu.
A, czyli, a te odpady radioaktywne, niech zgadnę, przyjeżdżają do nas z zagranicy.
Znaczy nie, niekoniecznie, bo wbrew pozorom to nie jest związane bezpośrednio z atomistyką, tylko najczęściej to tutaj są utylizowane te preparaty aktywne medyczne, które są wykorzystywane do prześwietlenia, te izotopy wszystkie wykorzystywane do prześwietleń. Także to śmieci, że tak powiem, zużyte, wszystko jest składowane tutaj w podziemiach, w wałach takich ziemnych.
Ale jedno, jedno miałeś rację. Jak mówiłeś, że jak nam powiesz, co tu jest, to możemy nie przyjechać. Moglibyśmy tu nie przyjechać.
<laughs> Większość miejscowości, wiosek czy miasteczek jest zbudowane na planie krzyżującej się drogi. A to jest chyba jedyna wieś w Polsce zbudowana na planie okręgu. Tak naprawdę przejechaliśmy się największym rondem w Polsce.
Ja już jak tutaj dojeżdżałem, to już widziałem właśnie tą, tą drogę.
A widziałeś to?
Mówię, no na mapie widziałem, no i jak ty skręciłeś tą drogę, jak żeśmy później się przecięli z tą, mówię, aha.
A no tak, bo na mapie na tym. <laughs> O to chodziło.
Ale to nic. Ja jeszcze mam małą dygresję odnośnie tytułu tej wycieczki, bo początkowo tytuł miał brzmieć Polska w ruinie.
No.
No i nie wiadomo, nie chodzi tutaj nam o rządy jakichkolwiek polityków, bo daleko nam od tego jest.
Nie, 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 tak, tak.
Chodzi o twoje, kurde, te ulubione zabawki.
No.
Ale teraz myślę, że tytuł będzie naj, najlepszy i adekwatny do tego, który gnój jest bardziej śmierdzący.
O, też coś w tym jest.
No szkurnia!
Bo tu przed chwilą akurat gość...
Wszystkie zapachy, możliwości, wszystkie skale chyba przeszliśmy, jakie można być, obornika po prostu.
No to szczególnie od obiadu.
No, elegancko po prostu.
<laughs>
Nie mogłem zgodzić na was, bo jechałem pierwszy, więc to musiało być jednak...
To teraz powiemy, że to pod ciebie było. Ale rzeczywiście były zapachy niesamowite tu, kurde.
Tak, tak.
Prace rolnicze w polach i to polegające na rozrzucaniu po prostu obornika.
Makaronu tak zwanego.
A to taki w postaci płynnej, bo tam była taka cysterna wielka, kurde, na polu i gość, kurde, otwarty zawór miał, to aż to tryskało na boki, kurde.
No, no to, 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 to rzadsze, to rzadsze szło.
Tak, to lepsze szło.
Tak, to jest ten rodzaj nawierzchni, o której wszyscy myślą. Bardzo aromatyczny, bardzo zapachowy.